Przewodnicząca zamknęła przewód sądowy i udzieliła głosu stronom. Słucham.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Wysoki Sądzie, skierowany przez komendanta powiatowego Policji w Złotowie wniosek o ukaranie popieram w całości. W tej sprawie nie ma żadnych wątpliwości, że obwiniony dopuścił się zarzuconego mu czynu. W tej sprawie, Wysoki Sądzie, podstawowym dowodem jest zapis monitoringu, który pozwala na precyzyjne określenie zachowania każdego z będących w sali kinowej osób, a w szczególności obwinionego Piotra Tomasza. Z pewnością nikt nie zaprzeczy, że zachowanie uczestników tego kontrowersyjnego protestu wywołało negatywne oceny społeczne i uczucie odrazy, gniewu i oburzenia. Co zresztą odzwierciedla chociażby zachowanie jednej z pań, która próbowała nieskutecznie odebrać transparent manifestantom, a który tak zaciekle bronił obwiniony. Należy także wspomnieć, że obwiniony w swoich wyjaśnieniach nie kwestionował swojego udziału w proteście przeciwko zaproszeniu Daniela Passenta. Uzasadniał też swoją postawę patriotycznymi pobudkami związanymi z przeszłością dziennikarza. Na podkreślenie zasługuje fakt, że ideowe wybory Daniela Passenta z lat sześćdziesiątych i późniejszych nie dają obwinionemu i komukolwiek żadnej legitymacji do kreowania nienawiści wobec tych, których postaw i wyborów oni nie akceptują. Zachowanie obwinionego nie miało nic wspólnego z dopuszczalną formą wyrażania poglądów i prezentowania swoich opinii w ramach debaty publicznej. Stanowiło ona, ono natomiast manifestację pogardy wobec państwa, wobec prawa, uniwersalnych wartości etycznych, wreszcie pogardę wobec innych ludzi, którzy myślą inaczej niż obwiniony. W ocenie oskarżenia kara powinna być surowa i adekwatna do stopnia zawinienia, który w tym przypadku jest znaczny, bo tylko tak może spełnić zadanie prewencyjne. Tylko surowa kara będzie dla obwinionego stanowić refleksję co do sposobu i formy udziału w życiu publicznym. W związku z powyższym wnoszę, Wysoki Sądzie, o uznanie obwinionego winnym i wymierzenie mu kary grzywny w wysokości tysiąca złotych.
Oskarżyciel publiczny wnosi o uznanie obwinionego za winnego i wymierzenie mu kary tysiąca. Proszę.
Wysoki Sądzie, podczas pierwszej rozprawy nie przyznałem się do winy. Potwierdziłem jednak, że byłem jednym z uczestników protestu. Ponadto wyraziłem głębokie uznanie dla jego wszystkich uczestników. Protest przeciwko temu, że instytucja publiczna za publiczne pieniądze zaprasza totalitarne pióro totalitarnego systemu, uważałem i uważam za obowiązek każdego przyzwoitego człowieka. Ponadto wyrażam uznanie dla wszystkich osób, które choć nie uczestniczyły w proteście, to w różny sposób poparły jego uczestników. Wysoki Sądzie, państwo polskie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zostało zbudowane na kłamstwie okrągłostołowym. Dlatego nie dziwi fakt, że bohaterów niepodległościowego podziemia, że ci bohaterowie często żyją w biedzie. Gdy tymczasem funkcjonariusze partyjni, tajni współpracownicy, ubecy, czy zwyczajnie lizuchy totalitarnego systemu pławią się w luksusach.
Nie dziwi, że żaden z komunistycznych zbrodniarzy nie został należycie osądzony. Nie dziwi wreszcie, że byli tajni współpracownicy, funkcjonariusze czy lizuchy totalitarnego systemu chodzą w aureoli autorytetu i w tej aureoli zapraszani są do takich miast jak Złotów. Największą kompromitacją państwa polskiego jest jednak to, że za pokojowe protesty, za skorzystanie z konstytucyjnego prawa do sprzeciwu wobec tak wielkiej niesprawiedliwości ludzie stawiani są przed sądami. Tak było między innymi we Wrocławiu, gdzie sędzia nawiązał do niechlubnej tradycji z okresu P R L u, skazując młodych ludzi w procesie Baumana. Tak jest niestety także w Złotowie, gdzie organy ścigania sięgają po artykuł, z którego kiedyś karano ludzi w okresie P R L u. Przypomnę tu chociażby Radom tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Przypomnę, że tych ludzi, tych polskich bohaterów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku ówczesna, w cudzysłowie, polska prasa nazywano, nazywała warchołami. Przypomnę także, że tych ludzi bito. Nas na szczęście jeszcze nikt nie bije, chociaż redaktor jednej z lokalnych gazet Mariusz L. pisał o laniu patriotów, że pewna część ciała pękłaby w poprzek. Oczywiście nikt nie ukarze redaktora lokalnej gazety za powyższe słowa. Organy ścigania, ścigania umarzają bowiem tego rodzaju postępowania, tak jak umorzyła pilska prokuratura, gdy grupa mężczyzn ubrana w sukienki, krzycząc, szarpiąc się najpierw z ochroną, a potem z policją, zakłóciła wykład księdza Bortkiewicza o gender. Tam nie było za co karać. W trzeciej Rzeczpospolitej karze się bowiem jedynie ludzi, którzy mają odwagę stanąć w obronie wartości, którzy mają odwagę krzyknąć, powiedzieć głośno, że cesarz jest nagi. A Daniel Passent, Wysoki Sądzie, jest właśnie jednym z takich cesarzy, choćby nie wiem jak głośno pani Mróz, pan Mariusz L. i inni krzyczeli, że w piękny odziany jest stroje. Wysoki Sądzie, jestem niewinny. Co więcej, uważam się za pokrzywdzonego w tej sprawie. W państwie demokratycznym i praworządnym w ogóle nie stanąłbym przed sądem za udział w pokojowym proteście. W państwie praworządnym tego rodzaju dowody, jakie zgromadziła policja w mojej sprawie, nie byłyby podstawą do wniesienia wniosku o ukaranie.
Przypomnijmy sobie, protest był krótki i pokojowy. Nawet film, który kwestionuję, pokazuje, że nie trwał długo. Nie trwał tyle, ile zeznali dwaj świadkowie, pani Mróz i jej przyjaciel, pan Bobkowski. Reszta świadków przyznaje, że tak właśnie było, był krótki, spokojny. Wielu świadków twierdzi, że nie zakłóciliśmy spotkania, że w żaden sposób nie przeszkadzało im to w odbiorze. W zasadzie rodzi się pytanie, czy w ogóle zakłóciliśmy spotkanie, czy ono się rozpoczęło. Przecież formalnie jeszcze nie, bo trwało odtwarzanie filmu. Znaczy sama, sam protest odbył się krótko po odtworzeniu. Świadkowie nie czuli zagrożenia, mówią o tym w swoich zeznaniach. I wreszcie podstawowa sprawa. Uczestnicy protestu dobrowolnie, nie tak jak ci, którzy zakłócili wykład o gender, którzy nie zostali ukarani, którym organy ścigania umorzyli postępowanie. Opuścili salę spokojnie. Nikt nie musiał ich wyprowadzać. Nikt nie ucierpiał w wyniku protestu. Dokumenty z policji jednoznacznie wskazują, że nie ma ani jednej takiej osoby. Rodzi się w całej sprawie pytanie podstawowe, dlaczego więc kilka miesięcy później osobą pokrzywdzoną stała się pani Sylwia Mróz, skoro z akt to nie wynika. A skoro z akt to nie wynika, to dlaczego policja informowała ją o przebiegu postępowania? Następne pytanie, skoro było tak niebezpiecznie, skoro jestem takim niebezpieczną osobą, to dlaczego policja przesłuchała mnie czterdzieści osiem dni po zdarzeniu? Dodam, że w porze nocnej przesłuchanie rozpoczęło się o godzinie dwudziestej. Przecież lokalne gazety, lokalne portale, na które policja tak chętnie zagląda, podały moje nazwisko bodajże trzy dni po proteście. Zresztą nie kryłem swojego udziału. Jak wynika z akt sprawy, nie byłem zamaskowany. Byłem tam, bo tak uważam. I rodzi się pytanie również zasadnicze o tym, o czym wspomniałem przed chwilą. czterdzieści osiem po zdarzeniu przesłuchuje się mnie, obwinionego, chwilę po tym, gdy wnoszę zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana Mariusza L. Przypadek? Dlaczego policja nie przesłuchała zawiadamiającego o proteście, pana Trojanowskiego?
Czy był tego dnia w ogóle w pracy? A może było tak, jak mówiła jego żona, że to właśnie ona w tym dniu z ramienia Złotowskiego Centrum zabezpieczała przebieg spotkania. Jest to o tyle istotne, że przypomnę, pilska prokuratura umorzyła sprawę w sprawie zakłócenia wykładu księdza Bortkiewicza, właśnie powołując się na to, że zawiadomienia dokonał yy, organizator spotkania, a nie właściciel sali. W moim przypadku będzie to pan Trojanowski, czyli osoba prywatna. Kolejne pytanie, cała seria pytań dotyczy płyty C D, rzekomo koronnego dowodu w sprawie. To nie jest dowód z monitoringu, to jest dowód ściągnięty z niewiadomej strony internetowej, którego w żaden sposób nie możemy zweryfikować, który został przekazany z rąk do rąk bez zachowania jakiejś, jakiejkolwiek formy. Czy takie są kanony przy każdej sprawie w komendzie policji w Złotowie? Czy tak wygląda demokratyczne państwo? Dlaczego dowodu nie okazano żadnemu świadkowi? Dlaczego w jakikolwiek sposób ten dowód nie został zweryfikowany? Nie wiemy, czy został zmodyfikowany, natomiast wiemy na pewno, że został skonwertowany. Pytanie, czy ktoś później jeszcze, czy wcześniej tego dowodu nie zmodyfikował. Nie był bowiem należycie zabezpieczony. Wysoki Sądzie, kończąc, apeluję do Wysokiego Sądu, by stanął po stronie prawdy, by położył cegiełkę w kierunku sanacji państwa polskiego. Apeluję szczególnie w imieniu ofiar komunizmu. Apeluję, choć wiem, że w naszej rzeczywistości znacznie łatwiej stanąć w tłumie. W tym tłumie, który krzyczy, że cesarz piękny odziany jest stroje. Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Obwiniony wnosi o uniewinnienie. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy w Pile w ósmym Zamiejscowym Wydziale Karnym z siedzibą w Złotowie w składzie tutaj obecnym po rozpoznaniu na rozprawie w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące czternastego roku, dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, trzydziestego pierwszego października dwa tysiące czternastego roku i piątego grudnia dwa tysiące czternastego roku sprawy Piotra Tomasza, syna Jana i Stanisławy z domu Włodarczyk, urodzonego szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Złotowie, obwinionego o to, że w dniu dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku około godziny szesnastej czterdzieści na sali kinowej Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej w Złotowie przy ulicy Alei Piasta w trakcie trwania spotkania z felietonistą Danielem Passentem wszedł na salę wraz z nieustalonymi osobami i poprzez głośne krzyki zakłócił spokój i porządek publiczny. To jest o wykroczenie z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń.
Punkt pierwszy. Obwinionego Piotra Tomasza uznaje za winnego wykroczenia z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń popełnionego w sposób wyżej opisany i za to na podstawie artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń wymierza mu grzywnę w kwocie pięciuset złotych. Punkt drugi. Na podstawie artykułu sto osiemnaście paragraf jeden Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia w związku z artykułem sześćset dwadzieścia siedem Kodeksu Postępowania Karnego i paragrafu jeden punkt jeden rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dziesiątego października dwa tysiące pierwszego roku w sprawie wysokości zryczałtowanych wydatków postępowania oraz wysokości opłat za wniesienie wniosku o wznowienie postępowania w sprawach o wykroczenia oraz artykułu trzy ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku o opłatach w sprawach karnych zasądza od obwinionego na rzecz Skarbu Państwa kwotę stu złotych tytułem zryczałtowanych wydatków postępowania i wymierza mu opłatę w wysokości pięćdziesięciu złotych. Proszę usiąść. Tytułem uzasadnienia. Proszę usiąść. W ocenie sądu zgromadzony w sprawie materiał dowodowy pozwolił na przypisanie obwinionemu Piotrowi Tomaszowi popełnienia zarzucanego mu czynu polegającego na zakłóceniu spokoju i porządku publicznego podczas spotkania z felietonistą Danielem Passentem, które w dniu dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku odbyło się na sali kinowej Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej w Złotowie. To jest popełnienia wykroczenia z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden. Zgromadzony w sprawie materiał dowodowy, a przede wszystkim zeznania świadków obecnych na tym spotkaniu, które sąd uznał za spójne, logiczne, konsekwentne, wskazywały jednoznacznie na to, iż takie zdarzenie miało miejsce, a mianowicie protest, który zakłócił spokój i porządek w trakcie tego spotkania. Wśród tych świadków dwie osoby również rozpoznały obwinionego. Jednakże najistotniejszym tutaj dowodem w sprawie, co do którego sąd nie miał żadnych wątpliwości co do jego prawdziwości, jak również sposobu jego znalezienia się w aktach, był zapis z przebiegu tego zdarzenia, na którym wyraźnie widać, jak to zdarzenie przebiegało, że w grupie tej osób był również obwiniony, który trzymał transparent i razem z tą grupą wykrzykiwał różne hasła. Podnieść należy, że obwiniony Piotr Tomasz również nie kwestionował swojego udziału w proteście przeciwko zaproszeniu na spotkanie Daniela Passenta i wyrażeniu tego poprzez skandowanie różnej treści haseł, motywujących, motywując taką postawę patriotycznymi pobudkami związanymi z przeszłością Daniela Passenta.
Należy zauważyć, iż przedmiotem ochrony określonym w artykule pięćdziesiąt jeden paragraf jeden jest prawo obywateli do niezakłóconego spokoju i porządku publicznego oraz niezakłócony spoczynek nocny, które to nie powinno być zakłócane jakimkolwiek zachowaniami wykraczającymi poza ogólnie czy też zwyczajowo przyjęte normy społecznego zachowania się. Naruszenie tej normy w jej podstawowej postaci określonej w paragrafie jeden cytowanego przepisu może nastąpić poprzez przykładowo wyliczone przez ustawodawcę zachowania w postaci krzyku, hałasu, alarmu lub innego wybryku, a zatem takiego zachowania człowieka, które odbiega od powszechnie zwyczajowo przyjętych norm postępowania w określonej sytuacji, czyli w danym miejscu, czasie i okolicznościach, i które zdolne jest zakłócić spokój, porządek publiczny, spoczynek nocny albo też wywołać zgorszenie w miejscu publicznym. Poprzez zachowanie wymienione przykładowo w dyspozycji artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń należy rozumieć krzyk jako wydawanie dźwięków zawierających pewną określoną treść lub też dźwięki nieartykułowane, czyli całkowicie jej pozbawione, na przykład wrzask, hałas jako nieskoordynowane głośne dźwięki, stuki, trzaski, czyli wrzawa, zgiełk, harmider, rumor, a także albo też głośne zakłócająca spokój kłótnia. Alarm jako znak, sygnał zawiadający o grożącym niebezpieczeństwie, wyzywającym do gotowości czy też określonego działania. Użycie przez ustawodawcę określenia zakłócenie wskazuje, że chodzi o wywołanie gdzieś niepokoju, zamieszania naruszającego ustalony porządek, normy współżycia społecznego czy też naturalny bieg sprawy, co w efekcie powoduje oburzenie, poddenerwowanie lub zgorszenie. W rozumieniu artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń zakłócenie spokoju publicznego oznacza takie zachowanie podjęte w miejscach ogólnodostępnych lub też niedostępnych, które narusza stan równowagi psychicznej nieoznaczonej liczby osób znajdujących się w miejscu publicznym, przy czym skutek działania sprawcy przewidziany w dyspozycji przepisu musi wystąpić przynajmniej w stosunku do jednej osoby. Zakłócenie spokoju publicznego to naruszenie równowagi psychicznej ludzi powodujące negatywne przeżycia psychiczne nieoznaczonych osób, powstające z bezpośredniego oddziaływania na organy zmysłu. Nie budzi wątpliwości, iż opisane zachowanie obwinionego wywołało wskazany skutek. Z zeznań świadków Sylwii Mróz, Kingi Trojanowskiej oraz Leszka Trojanowskiego wynika bowiem jednoznacznie, że zachowanie obwinionego, które z całą pewnością znacznie odbiegało od przyjętych w społeczeństwie norm zachowania, wywołało skutek w postaci zdenerwowania, zdegustowania i obawy, jak też uniemożliwienia swobodnego przebiegu spotkania. Chociażby fakt ten wynika z tego, że jedna z pań próbowała zerwać ten transparent. Osoby podniosły się zdenerwowane w stosunku w tamtą stronę.
Nie kwestionując prawdziwości deklarowanych przez obwinionego Piotra Tomasza intencji jego działania, podkreślić trzeba, iż jego forma była z całą pewnością nieodpowiednia i sprzeczna z obowiązującymi zasadami zachowania. Zwłaszcza że spotkanie z felietonistą Danielem Passentem miało mieć taki przebieg, iż przewidywało możliwość wypowiedzenia się przez uczestniczące w nim osoby i zadawanie pytań gościowi. Konfrontacja na tego rodzaju spotkaniach jest dopuszczalna, o ile ma formę dyskusji i debaty. Okrzyki, by w czerwoną hołotę uderzyć raz sierpem, raz młotem, czy też całkowite zagłuszenie zaproszonego gościa innymi hasłami skandowanymi przez grupę osób, w tym obwinionego Piotra Tomasza, formule tej nie odpowiadają. Nawet jeśli pewne osoby dobrze się w tej atmosferze czują, to właśnie jednym z celów wyroku sądu jest wskazanie sprawcy wyzwisk, wyraźnej granicy między tym, co uchodzi na przykład na piłkarskim stadionie, a niedopuszczalne jest w trakcie autorskiego spotkania organizowanego przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Złotowie. Co bowiem uchodzi na stadionie, nijak ma się do standardów obowiązujących na terenie Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej. Wyzwiska, obelżywe słowa to coś, co budzi odrazę na terenie placówki kulturalnej. Zachowanie obwinionego nie miało nic wspólnego z dopuszczalną formą wyrażania opinii i prezentowania własnych poglądów w ramach debaty publicznej. Było jej całkowitym zaprzeczeniem i zakłóciło spokój i porządek publiczny w trakcie tego spotkania. Innymi słowy, motywacji pana na działania sąd nie kwestionuje i nie podważa. Rozumie ją i szanuje pana prawo do posiadania zdania na temat pana Daniela Passenta, jak również do krytykowania jego przeszłości, działalności czy też osoby. Jednak nie to samo w sobie było przedmiotem tego postępowania, ale to, w jaki sposób się to stało. Odbyło się to w taki sposób praktycznie jak na stadionie. To było, weszła grupa osób, która zaczęła krzyczeć, używając obelżywych słów czy wyzwisk, przerywając tej osobie prowadzenie spotkania, jak również możliwość wysłuchania tego spotkania przez osoby, które na to spotkanie przyszły, bo chciały, bo mają inne zdanie, czy też mają inną opinię na ten temat, na temat pana Daniela Passenta, co winien pan również uszanować. Tak więc, by nie można było mówić tutaj o zakłóceniu spokoju i porządku publicznego, należało poczekać do momentu, w którym Miał zostać udzielony głos publiczności i wówczas wyrazić swoje zdanie, a nie w trakcie spotkania wbiegać z transparentem i używać do tego wyzwisk i słów obelżywych. Można swoją opinię na temat osoby, jak również na temat krytyki jej zachowania wyrazić w inny, w kulturalny sposób. Zwłaszcza że całe spotkanie miało miejsce w placówce, która w tej miejscowości uchodzi za placówkę kulturalną, nie mając innej dostępnej. Tak więc można było zabrać głos, zapytać, pyta- zadać pytania, zwrócić uwagę, również skrytykować, ale w sposób kulturalny i dopuszczalny w takich miejscach, tak by osoby, które z wiadomych sobie tylko powodów popierają działalność, nie krytykują, bo mają do tego takie samo prawo, jakie ma pan do krytykowania tej działalności. Tak więc forma tego protestu, zdaniem sądu, zakłóciła spokój i porządek publiczny. W związku z tym został pan uznany za winnego tego wykroczenia. Wymierzona została panu kara pięćset złotych grzywny. Nie jest to grzywna wysoka. Sąd wziął pod uwagę, iż faktycznie ten protest nie zakończył się żadnymi negatywnymi konsekwencjami dla żadnych z uczestników. Nic nie zostało zniszczone, nic się nie stało. Jak również tym, że nie był pan karany ani za przestępstwa, ani za wykroczenia. Jednocześnie sąd uważa, że ta kwota pięćset złotych będzie wystarczająca, by zrozumiał pan naganność swojego postępowania, a mianowicie tego, że opinie w miejscach publicznych, w placówkach kulturalnych, w których biorą udział również inne osoby, które mogą mieć inne od pana zdanie, należy wyrażać z uszanowaniem także innych obecnych tak osób. Bo gdybyśmy pozwolili na to, by wszyscy w taki sposób wyrażali swoje opinie, to tak naprawdę to spotkanie ani by nie miało możliwości przebiegu, ani jedna i druga strona nie byłaby w stanie siebie zrozumieć, odpowiedzieć na zarzuty. To powinna być dyskusja, debata, wyrażenie, ale w formie kulturalnej. Jednocześnie sąd zasądził koszty, albowiem to pana zachowanie spowodowało toczące się tutaj postępowanie, w związku z tym te koszty. sto złotych przewiduje ustawa w przypadku prowadzenia postępowania w sprawie o wykroczenia, natomiast pięćdziesiąt złotych wynika stąd, iż jest to dziesięć procent wymierzonej kary. Stąd też pięćdziesiąt złotych. Dziękuję, to wszystko. Pouczam jeszcze, że wyrok nie jest prawomocny.
I przysługuje od niego apelacja do Sądu Okręgowego w Poznaniu za pośrednictwem tutejszego sądu. Siedem dni na złożenie wniosku o uzasadnienie od dzisiaj, następnie czternaście dni od otrzymania apelacja do Sądu Okręgowego za pośrednictwem tutejszego sądu. Dziękuję. To wszystko.